Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w Alfie i zgadnijcie, jakim samochodem obecnie jadę. Podpowiem Wam tylko, że silnik to dwa dziewięć V sześć, pięćset dziesięć koni, sześćset niutonometrów, przyspieszenie od zera do stu trzy osiem sekundy i V max dwieście osiemdziesiąt trzy na godzinę. Domyślacie się już, jakim autem jadę? Mam nadzieję, że tak. Pewnie wielu z Was domyśliło się, o jakim samochodzie mówiłem. Jest to Alfa Romeo Stelvio Q V z najmocniejszą odmianą silnikową, pięciusetdziesięciokonną. Będziemy w tym samochodzie dzisiaj poprawiać prowadzenie. Zrobimy to za pomocą dedykowanych sprężyn od K W Suspension. Planujemy obniżyć samochód o około trzy centymetry. Zawieszenie mamy zamontowane, montaż przebiegł bezproblemowo. Ja chciałbym się podzielić z Wami kilkoma ciekawostkami. Jest to naprawdę jeden z lepiej prowadzących się S U V-ów na rynku. Swojego czasu miał najlepszy czas na Nürburgring. Układ hamulcowy od Brembo naprawdę jest bardzo fajny, choć do tego samochodu w mojej ocenie jest niewystarczający i będziemy na pewno z czasem go modernizować, ale same rozłożenie masy między przodem a tyłem jest naprawdę genialnie. To, że silnik mamy cofnięty do tyłu, powoduje to, że ten samochód naprawdę bardzo fajnie się prowadzi. Tym miłym akcentem chciałbym się z Wami pożegnać, ale to nie koniec. Pamiętajcie, dajcie lajka, zasubskrybujcie nasz kanał, a wszystkie informacje na bieżąco śledźcie u nas na Instagramie. Tu Wam się wyświetla profil do P G Performance. No i co? Tymczasem żegnam. Cześć!